Druga partia meczu o Mistrzostwo Świata to paradoksalnie tak naprawdę partia numer 1, bo o ile w pierwszej partii białe miał Gukesh, dzisiaj w drugim starciu białe były po stronie Dinga. I to jest ten moment, kiedy po raz pierwszy widzimy, jaki pomysł na biały kolor ma jeden z zawodników i jest to bardzo ciekawe, co przygotował, jaki kierunek będzie miał, obierze ten debiut, w jakim stopniu będzie to ryzykowna gra, w jakim stopniu będzie to gra spokojna, bo dość charakterystyczne dla tych wszystkich pierwszych partii jest takie badanie terenu. Wczoraj widzieliśmy, że badanie terenu przez Gukesha było tak naprawdę bardzo odważne i on szybko wpadł w tarapaty, pomimo tego, że uzyskał czasową przewagę, że efekt zaskoczenia był po jego stronie, to ta ryzykowna, ambitna strategia się nie opłaciła i było ciekawe dzisiaj, jak do sprawy podejdzie chiński arcymistrz, bo z jednej strony chciałoby się tego leżącego dobić, chciałoby się uzyskać przewagę 2 punktów. W przypadku wygranej taki zawodnik no jest może nie o krok od tytułu mistrza świata, ale 2-0 na starcie byłoby oczywiście gigantycznym ciosem w pewność siebie hinduskiego zawodnika. I tutaj można było właśnie duże rozważania rozpoczynać, czy będzie D4, czy może ostrzejsze E4, jak interpretować wcześniejszy pojedynek, w którym panowie zmierzyli się w Sinquefield Cup w tym roku, gdzie białe miał właśnie chiński arcymistrz i on tam wybrał E4, była partia włoska, czy raczej D4, czy skoczek F3, ruchy bardziej typowe dla Dinga. I oczywiście dalej za tym idą kolejne wybory, jak zareaguje Gukesh, czy to będą solidne szachy, czy może próba natychmiastowego odbicia się poprzez zagranie jakiegoś bocznego, ryzykownego wariantu, czy będzie chciał pryncypialnie w główne debiuty, czy może w jakieś boczniaki. Pytań było mnóstwo. Odpowiedzi poznaliśmy tuż po godzinie 10 i zobaczmy, jaki debiut został zagrany w tej partii. Chiński arcymistrz zdecydował się tutaj na posunięcie E4, co chyba nie było gigantycznym zaskoczeniem, aczkolwiek ja spodziewałem się bardziej posunięcia D4, jeśli mam być szczery. E4 z mojej perspektywy było lekkim zaskoczeniem i tutaj oczywiście znowu bardzo dużo opcji było. Gukesh decyduje się na E5, czyli po skoczek F3, skoczek C6, goniec C4, mamy partię włoską, D3, skoczek F6, skoczek C3, no powiedzmy skończmy tutaj i to jest tak naprawdę powtórka ich partii, którą grali w Właśnie w tym turnieju w Stanach Zjednoczonych dokładnie te same posunięcia zostały zagrane, więc z tej perspektywy nie jest to absolutnie żadnym zaskoczeniem. Natomiast szósty ruch wybrany przez obrońcę tytułu, przepraszam, tu jeszcze zostało, a D6 nie zostało zagrane, czyli mamy troszeczkę inną pozycję, bo panowie tutaj mieli inną kolejność ruchów. Żebym tutaj był precyzyjny, to tam w czwartym ruchu została tutaj zagrana roszada, skoczek F6, D3, D6. Dokładnie tak te ruchy wyglądały i taka pozycja stanęła. W partii włoskiej <laughs> bardzo łatwo się pomylić w tych kolejnościach, bo one bardzo często prowadzą do tych samych pozycji. Więc tutaj była kolejność D3, skoczek F6 i w tym ruchu numer 5 zostało zagrane skoczek C3. I jeden z widzów, kiedy jedna analiza bez silnika była na temat tej pozycji, a nawet dwie takie analizy były, powiedział, no fajnie, fajnie, tylko że ty jesteś arcymistrzem, a ja nie znam debiutów i ja tak właśnie rozpoczynam partię. I to jest właśnie piękno szachów, że z jednej strony zawodnik, który gra w szachy 5 dni, może spokojnie tak rozwinąć figury i być zadowolonym, a może tak zagrać kandydat, właściwie mistrz świata i może liczyć na lekkiego plusika, tylko oczywiście poziom zrozumienia niuansów jest troszeczkę inny u Chińczyka, a troszeczkę inny u losowego użytkownika serwisu Chess.com. Po skoczek C3 było A6, ruch typowy, żeby goniec miał ucieczkę. Często spotykane są również inne ruchy, takie jak na przykład D6 i potem A5, żeby goniec wracał na A7 również, ale żeby pionek mógł nawet iść na A4, walczyć o przestrzeń. A6 jest ruchem absolutnie ok. I tutaj no, zaświeciły mi się troszkę oczy, mówię, a może będzie zagrany goniec E3, bicie, bicie i jak pamiętacie, po ruchu D6 wygrałem bardzo ciekawą partię z Arianem Tarim, bo on tutaj się pomylił i dostałem bardzo dobrą pozycję. Wszystko miałem przygotowane, wygrałem gładką partię w 2023 roku. To jest oczywiście już wszystkim znane i ciężko liczyć, że kogoś się w ten sposób zaskoczy, zwłaszcza w meczu o Mistrzostwo Świata. Zupełnie inny pomysł miał Chińczyk, zagrał A4, ruch, który no, nie jest jakimś tam przerażającym konceptem. Wiadomo, że chodzi o to, żeby powalczyć tutaj o przestrzeń, żeby ewentualnie nie dać ruchu B5, żeby goniec też miał pole ucieczki. Tych ruchów jest tutaj, tych idei stojących za tym ruchem nie brakuje. Natomiast gdyby ktoś mnie tak zaskoczył w meczu o Mistrzostwo Świata, to raczej bym się no, nie rozpłakał. D6 zostało zagrane przez czarne, tutaj roszadka i H6. I H6 jest ruchem, który jest bardzo typowy dla tych pozycji. Chcemy po prostu zabrać pole G5 gońcowi, mnóstwo tych profilaktycznych posunięć A6, D6 i H6, zwłaszcza H6 jest taką już czystą profilaktyką. Chodzi o to, że gdy zagramy roszadę, no to goniec bez namysłu idzie na H4 i potem Znaczy po H6 goniec H4 właśnie tam zmierza i to związanie jest dość nieprzyjemne. Ruchy typu G5 napotykają w tym konkretnym wypadku w ogóle od razu na goniec bije G5 i kiedy tu grozi hetman F3, grozi skoczek D5, pozycja białych jest właściwie wygrana, więc H6 jest typowe. Można oczywiście zagrać nawet goniec E6 od razu, z tym, że tak szybko jak goniec pojawia się na E6, mamy możliwość skoczek D5, bo wtedy po skoczek D5, ED5 są widełki oczywiście i to sprawia, że musimy inaczej rozwiązywać problem skoczka na D5, a po ewentualnym H6, no to już wtedy jest C3, jesteśmy zadowoleni, że skoczek wylądował, możemy walczyć o centrum. Także po roszadzie H6 jest typowym ruchem. Teraz skoczek D5 w takim układzie nie jest już tak groźny, bo możemy zbić skoczkiem i na ED5 skoczek E7. Tego typu pozycje niespecjalnie coś oferują białym. Można nawet powiedzieć, że to czarne stoją lepiej, bo jak sobie porównamy gońce, no to goniec czarnych atakuje, goniec białych strzela w pionka, więc na pewno nie jest lepszy, a przewaga przestrzeni tutaj chyba nie ma aż takiego znaczenia. Także po ruchu H6 skoczek D5 nie ma wielkiego sensu. Oczywiście można po skoczek D5 zbić goniec D5, ale tutaj czarne mają kilka sposobów, żeby równą pozycję utrzymać. Także po ruchu H6 białe miały inny pomysł, goniec E3 szybko zagrane przez Dinga, goniec E6 ze strony Gukesha i tutaj takie już można powiedzieć dość głębokie przygotowanie, posunięcie A5. Zagrane szybko i jest to ruch, który znowu nie spędza snu z powiek czarnych, ale można się tutaj wywalić. Można się tutaj wywalić przede wszystkim wtedy, kiedy się złapie przynętę, bo tutaj jest, mam takie wrażenie, zastawiona dość chytra pułapka. Można wpaść w bardzo nieprzyjemną sytuację. To znaczy, o co chodzi? No, oczywiście przede wszystkim liczymy bicie, bicie. No bo to jest naturalne. Można oczywiście zagrać roszadę, ale jak ktoś tego nie patrzył, a wie, że przeciwnik na przykład przygotował tę strukturę z pionkiem na A5, zauważmy, to jest bardzo istotne, że ten pionek nie stoi na A4, a czarny na A5, bo tutaj możemy próbować budować jakąś przewagę skoczka. Można postawić na C4, skoczka z C3 można przestawić potem jakieś C3, B4, pionek E5 słaby, pionek E6 słaby, pionek C5 słaby. To jest właśnie bardzo istotne w tej strukturze. I tu można realnie stanąć gorzej, także na to się nie decyduje Gukesh, on bije, bije i teraz ma właśnie bardzo ciekawy i szeroki wybór, bo po pierwsze można zbić na E3, ale ta pozycja to myślę był jeden z planów duetu Rapport Ding, bo teraz po roszadzie hetman E1, hetman już tutaj zmierza. No, najlepszym i typowym ruchem jest skoczek B8, żeby skoczka postawić na D7 i pozycja jest mniej więcej równa, aczkolwiek po skoczek H4, skoczek D7, coś w stylu skoczek F5, to nie tak łatwo jest grać. Akurat to nie jest dobre posunięcie z uwagi na G6 i skoczek nie może pobić, bo skoczek się gubi, ale ten konik z H4 naprawdę tutaj może troszkę uprzykrzać życie, choć strach ma wielkie oczy, być może w istocie rzeczy czarne się tutaj zupełnie dobrze trzymają. Tego jednak trzeba być pewnym, a jak ktoś nie popatrzył takiej struktury, może się trochę bać otwartej linii F. I to jest słuszne uczucie, dlatego że zobaczmy, co się dzieje po skoczek E7, czyli dość typowym ruchu, żeby skoczek kontrolował pole F5 albo szedł na G6. Dostajemy skoczek H4 i teraz na bardzo wiele posunięć można dostać wieża F6. Skoczkiem możemy uciec, ale jeżeli nie uciekniemy, to dostaniemy wieża F6, skoczek D5 i taka pozycja, gdzie skoczek wyląduje na F5, no to jest dla białych marzenie. Ona nie jest wygrana, ale weźcie sobie tutaj, grajcie taką pozycję czarnymi. Białe bawią się absolutnie za darmo. Także to była taka jedna, może niewielka mina, ale taka lekka pułapeczka. Druga i myślę większa pułapeczka była taka, że po goniec B4 czarne mogą tutaj myśleć o walce o przewagę. To lepiej by zadziałało, gdyby białe zużyły trochę czasu, bo w przypadku gdyby białe straciły na przykład 20 minut do tego miejsca, to czarne mogłyby uważać, aha, to coś mu się pomyliło. Natomiast jeżeli 3 minuty zużył w tym momencie Chińczyk, no to wiadomo, że Gukesh, który prawdopodobnie nie analizował tej pozycji, no nie miał prawa zagrać goniec B4, bo na goniec B4 bez namysłu gramy skoczek D5. I teraz widzimy, że robi się dość konkretnie, to znaczy jeżeli skoczek bije E4, czarne mają pionka więcej. Natomiast następuje hetman D3. Być może są inne ruchy, dlatego że zauważmy, cała koncepcja opiera się na tym, że ten goniec na B4 teraz nie stoi dobrze. Oczywiście my nie możemy go wygrać, bo on wraca na C5, ale w jakimś momencie może tutaj po prostu nawet wisieć, bo skoczek go atakuje, bo jest wiele motywów taktycznych. Goniec sam w sobie jest słabością taktyczną, bo jest atakowany przez skoczka i broniony przez skoczka, czyli 1 do 1 mamy w tym układzie. Białe atakują hetman D3 i teraz, jeżeli F5, to już jest bardzo niedobrze dla czarnych, paradoksalnie, bo hetman B3 atakuje gońca na B4, ten goniec coś musi ze sobą zrobić i nie za bardzo ma co, gdyż po skoczek C5 z atakiem na hetmana po prostu bijemy, bijemy na B7, no i niby po król D7 jeszcze nie ma przegranej, no ale ta pozycja wygląda po prostu beznadziejnie. Także w ten sposób nie można. Można tutaj zagrać jakieś inne posunięcia typu F4 i według komputera dochodzi do jakichś bardzo dziwnych pozycji, ale no jeżeli ktoś zobaczyłby przy szachownicy taką pozycję bez większego analizowania z komputerem, to powiedziałby, czarne są na pograniczu porażki i nie dziwi mnie, że w to nie chciał iść zawodnik z Indii. Natomiast goniec C4, skoczek D5, tutaj można po hetman D3 zagrać skoczek C5 i w to realnie można było iść czarnymi. Hetman F5 i teraz Widzimy, że pozycja jest dość ciekawa. Czarne wygrały pionka, ale wisi ten goniec, grozi C3, więc jedyny sensowny ruch to skoczek E6. I teraz pozycja jest naprawdę bardzo trudna do oceny. Moim zdaniem absolutnie prawidłowo nie zdecydował się na nią Gukesh, bo tutaj na przykład ruch typu hetman G4, nacisk na pionka G7 i już nie wiadomo, co robić. No H5 wygląda bardzo ryzykownie, a jeżeli zagramy no, król F8, to raczej niezbyt dobry ruch, a po roszadzie no to już nawet goniec H6 trzeba liczyć i nie wiadomo, czy to nie działa. No F5, hetman G3, coś tam się dzieje. Co prawda komputer nie sugeruje bicia na H6, on sugeruje skoczek H4, budujemy napięcie, przygotowujemy tutaj jakiś atak. Nikt, absolutnie nikt nie chciałby grać w takiej pozycji, mając świadomość, że przeciwnik to przygotował. Więc bardzo rozsądna decyzja Gukesha, który, zauważmy to, nie spalił tutaj dużo czasu, bo no nie myślał tutaj na przykład godziny nad ruchem. Roszadę zagrał po zaledwie 4 minutach, goniec C4 zagrał po 8 minutach. To są bardzo dobre, szybkie i dojrzałe decyzje. Uniknął problemów, a zarazem nie stracił czasu. Brawa dla niego. Po krótkiej roszadzie okazuje się, że białe nie mają bardzo wielu narzędzi, żeby coś tutaj robić. I Chińczyk zdecydował się na bicie, które miał jeszcze przygotowane, i zagrał B3. Nie wiadomo, na ile to jest super ruch, ale zakładam, że on to miał jeszcze przygotowane. Wyszedł tutaj z założenia, że i tak dojdzie do wymiany hetmanów, więc warto przygotować to, żeby pionek po prostu bronił na C4 w jakichś tam układach. Nastąpiło bicie, bicie, wieża AD8. W tym miejscu warto zauważyć, że wybór czarnych jest troszkę na zasadzie rzutu monetą, bo nie wiadomo, czy lepiej zagrać wieżą A, czy wieżą F na D8. Mimo wszystko naturalniej wygląda wieża F D8, żeby ewentualnie podejść królem. Natomiast z jakiegoś powodu Gukesh zagrał wieża AD8, być może miał na myśli jakąś kongrę na skrzydle królewskim w jakimś momencie, na to by wskazywało to posunięcie. W odpowiedzi na to zagranie Gukesha Ding troszeczkę zaskoczył niektórych, aczkolwiek jego ruch wygląda bardzo sensownie. On powiedział na konferencji prasowej, że znał tego typu idee w podobnych strukturach, aczkolwiek nie jest przekonany, czy w konkretnym przypadku był to dobry ruch. To wskazuje, że ta pozycja już nie była dla niego tak super znana. On nie do końca wiedział, czy to jest ten kierunek, który powinien być tutaj wybrany. Alternatywą dla ruchu wieża C1 było posunięcie typu skoczek E1, bo ten skoczek z pola F3 powinien gdzieś tutaj zmierzać na D3. Z tym, że w tym przypadku wiąże się to z biciem oraz biciem na A5. I trzeba sobie zdać sprawę, co się dzieje po skoczek D3, bo nie mamy pionka, tylko że po skoczek D7, które no jest pierwszym ruchem, który liczymy, skoczek D5 jesteśmy w stanie tego pionka odbić. No C6 nie wchodzi w grę, bo skoczek jest tutaj wyłączony z gry.
Wieża na C8 nie można z uwagi na widełki, a po skoczek C6 bijemy i gramy taką pozycję, która prawdopodobnie też jest mniej więcej równa, więc również w tym kierunku niewiele dawało. Aczkolwiek jest to ciekawy ruch, z tym, że mi się wieża C1 paradoksalnie podoba, wbrew temu, co mówi Ding, gdyż no, musimy coś z tą wieżą zrobić. Wieża F1 nie zagramy, bo stoi tu głupio. Wieża E1 nie zagramy, bo blokujemy skoczka, więc gramy wieża C1. Zachowujemy wieżę i tutaj, choć pozycja jest na pewno bardzo bliska remisu, no jest przede wszystkim równa, to jednak ten mały tutaj element wskazujący na posiadanie przewagi przestrzeni daje białym prawo do marzeń, bo czarne wielkich marzeń nie mogą tutaj mieć, białe odrobinkę marzeń mogą mieć, że gdzieś zaatakują. Wyobraźmy sobie, że gdzieś zbijemy pionka C5, no to już jest bardzo dobrze, więc jakiś tam dalekosiężny cel mamy, jak go osiągnąć, to jest zupełnie inne pytanie. Nastąpiło skoczek D4, skoczek E1, wieża D6 i tutaj jestem lekko zaskoczony tym, co się wydarzyło. To znaczy wieża D6 jest ruchem, który myślę wiele osób by zrobiło. Dość ciekawe są tutaj propozycje komputera, który próbuje agresywnie grać G5, żeby na F3 próbować G4. Bardzo fajny moment swoją drogą, jak w pozycji troszeczkę zdynamizować wydarzenia. Wieża D6 jest ruchem dość naturalnym, natomiast odpowiedź mistrza świata mnie zaskoczyła, bo myślę, że 99% graczy zagrałoby tutaj F3, król F2, gdyż to wygląda absolutnie najbardziej naturalnie. Podciągamy króla i potem pomyślimy. Ruch król F1 jest dość tajemniczy. Wydaje mi się, że w tym momencie on troszeczkę błądził, a błądził dlatego, że naprawdę trudno jest zrozumieć, jak robić tutaj progres. I te jego ruchy po prostu dość szybko straciły impet. Ja próbowałem analizować tę pozycję i tu jest <laughs> faktycznie bardzo trudno coś zrobić. Było król F1, G6. Możemy sobie zobaczyć pozycję na samym końcu, która tutaj była finalną pozycją, gdyż tam było parę opcji manewrowania, czyli było wieża D8, wieża D1, wieża D8, białe zagrały F3, czarne H5, teraz poszedł król na pole F2, czarne H5 w tym momencie, białe zagrały skoczek E2 i zaczęły tu powtarzać ruchy, bo partia się skończyła w ten sposób, remisem, dość rozczarowującym zresztą. Natomiast po tym ruchu H5, jeżeli białe nie chcą remisu, no to zaczynają od ruchu H4, żeby tutaj H4 pionek na przykład nie poszedł. I czy tutaj jest jakikolwiek w ogóle plan gry? Nie jest to proste. Ja sobie przedstawiłem z ciekawości wieża D7, co białe grają. No powiedzmy wieża D2.
Czarne wrócą wieża D8, no i na przykład gramy wieża D1, no wygląda super, prawda? Zdwoiliśmy się na jedynej otwartej linii, ale to nie jest dobre, bo czarne grają skoczkiem na C6 i wtedy jak zbijemy, no to bicie na D6, pionki się wyprostowały, zero marzeń o czymkolwiek. Więc zdwojenie się nie ma sensu. Nie można też sobie tak dowolnie tutaj przestawiać się, bo na przykład wieża C1, żeby obronić tego pionka, wieża D8, to wcale nie możemy zagrać skoczek D3, bo dostajemy skoczek B3 i po biciu jest bicie na D3, także to nie wchodzi w grę. Nie można tutaj takich dowolnych posunięć sobie robić. Ba, nie można nawet zagrać dość ładnie wyglądającego ruchu skoczek A4, na przykład w tej pozycji zamiast H4, skoczek A4, to akurat w tym momencie można, bo ja myślałem, że chociaż też jest taki ruch, jak właśnie to chciałem pokazać, skoczek C2 i na wieża D6, wieża D6, skoczek C2, wskakujemy wieża D2. I nagle się okazuje, że ta pozycja dla białych nie musi być specjalnie dobra. Akurat w tym momencie, kiedy bijemy na C5, no to jeszcze są jakieś kontrszanse za to, że ta wieża jest aktywna, mamy coś białymi, aczkolwiek nawet tutaj czarne mogą szukać jakiejś kontry. Stąd właśnie wszelkie rozpoczęcie ofensywnych zamiarów białe powinny poprzedzić ruchem H4, żeby tę kontrę ewentualną w przyszłości gdzieś zamknąć. Natomiast po H4 partia mogłaby się kontynuować, mogłaby jeszcze tutaj trwać tak naprawdę godzinami, tylko że właśnie problemem takiej sytuacji jest to, że nie do końca wiemy, co chcemy. Ja tak właściwie wydedukowałem, że oczywiście z pomocą komputera, że jedynym sensownym planem dla białych, powiedzmy, że czarne stoją w miejscu, zagrają skoczek G8, to gramy wieża B1 i na skoczek F6, jeżeli czarne nic nie robią, wtedy dzięki temu, że wieża jest tutaj i broni pionka B3, gramy skoczek D5. Idea jest taka, że w różnych układach po prostu dzięki obronie tego pionka możemy zagrać C3. I to jest jedyny sensowny plan, który można tu przeprowadzić. On też nie oferuje za wiele, ale na przykład jeżeli jest zagrane C6, no to już wracamy tym skoczkiem, no i teraz skoczek nie ma powrotu na C6, to nam daje kolejne opcje. Ta pozycja może być już dla czarnych niemal przegrana, dlatego że zagramy skoczek A4, powiedzmy wieża stoi, tak? No to gramy tak, skoczek tutaj, bijemy wieżą, gramy skoczek D3, atakujemy piona, skoczek wraca, podchodzimy królem, zaraz zagramy jakieś B3, C3, B4 i ten pionek docelowo będzie ogromnym problemem. Czarne tak naprawdę tu już przegrywają, także po H4 no nie jest takie proste zremisowanie tej pozycji. Może skoczek G8 i skoczek E7, żeby pole C6 kontrolować, ale znowu skoczek D5. Oczywiście tu można pobić, ale na bicie bijemy CD. Chcemy już zagrać C3, chcemy tego skoczka wypędzić. Taka pozycja no to nie jest jakiś tam znowu raj dla czarnych, bo pionek E5 jest słaby, bo pionek C5 jest słaby. Troszkę szkoda z perspektywy intrygi meczowej, że tutaj Ding nie próbował kontynuować gry, bo choć pozycja pewnie jest równa, to jednak sytuacja meczowa, czyli prowadzenie Gukesha, przepraszam, prowadzenie Dinga i ta presja wyniku, presja sytuacji sprawiały, że Gukesh no, nie miałby łatwego zadania, gdyby stanęły przed nim realne problemy, a te mogły stanąć, bo zauważmy, to jest 20 ruch, on ma 40 minut. Jeżeli tutaj udałoby się przez 2-3 ruchy zbudować choćby małe ciśnienie, Hindusowi mogłoby być naprawdę ciężko, więc taki ruch jak H4, potem wieża B1, ruchy, które wymagają jakiejś precyzji, nie byłyby łatwe. A tu naprawdę w takiej sytuacji można się pomylić, bo te ruchy nie są oczywiste, nie ma tu forcingów, trzeba w jakiś sposób troszkę abstrakcyjnie myśleć i szukać no, takiej troszkę dziury w całym, bo się wydaje, że równa, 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 a nagle mogą być problemy, jakaś tam zmiana strukturalna i potem zamiast remisu męczymy się długi, długi czas. Także tutaj po tych ruchach skoczek E2, skoczek C6, skoczek C3, skoczek D4 padł remis. To są szachy i nie zawsze na desce rozlewana jest krew. Białe spróbowały, czarne zareagowały dobrze. Była przynęta, której Gukesh zdecydowanie nie chciał spróbować. W związku z czym mamy taki troszeczkę rozczarowujący remis. Badanie terenu w wykonaniu Dinga było bardzo rozsądne. Myślę, że mógł troszeczkę bardziej popressingować, natomiast oczywiście dla niego ten remis nie jest w żadnym stopniu problematyczny. To Gukesh musi gonić wynik, to Gukesh musi coś wymyśleć i wiadomo, że to się wydarzy, że on będzie ryzykował. Myślę, że już w kolejnej partii, myślę, że mając białe znowu będzie próbował grać ambitnie, a to jest oczywiście szansa dla Chińczyka, który prezentuje się do tej pory dobrze i będzie czaił się na swoje szanse, które myślę, że też na 100% się pojawią. Z wytęsknieniem czekam na partię numer 3, która moim zdaniem będzie dużo ciekawsza niż partia numer 2. Ta zakończyła się po zaledwie 20 paru posunięciach dość rozczarowującym remisem, ale to jest wliczone w format meczu. Mogą tutaj być takie partie i pewnie też nie jedna taka partia jeszcze przed nami. Tyle na dziś. Zachęcam do podnoszenia łapek w górę, zachęcam do komentarzy. Dużo ich było po partii numer 1. Troszkę osób nowych się pojawiło. Zachęcam do subskrypcji kanału i przypominam, że moją działalność w internecie można wspierać poprzez platformę Patronite. Link do tego znajdziecie w opisie tego materiału wideo. Do kolejnego razu. Cześć!